Właśnie wleciała nowa aktualizacja na boxpvp. Ekonomia została totalnie zmieniona. Teraz zarabiasz miliony, dosłownie. Wleciał też nowy secik, ja otworzyłem trochę rapy boxów. Oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. Dodatkowo robimy konkurs na 50 milionów. Subik, łapa w górę, w komentarzu swój nick z Minecrafta, na którym grasz na serwerze rapy.pl. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Widzowie, wbiłem idealnie właśnie tutaj 20:00, czyli nowa aktualizacja, taka nietypowa boxa. Dlaczego zapytacie się mnie nietypowa? Mianowicie, zawsze na wszystkich update'ach wlatywały 5 setów, a dzisiaj jest totalnie inaczej. Taka szybka formalność, sub, like, komentarzu swój nick z Minecrafta, do wygrania jest 50 milionów dolarów na serwerze. Giveawaya z ostatniego odcinka wygrała ta osoba, kasę masz już na koncie. Widzowie, więc pozwolę sobie tak na szybko tutaj przeczytać, co dokładnie wyleciało w aktualizacji. Jak widzicie, no ludzie zasuwają mocno całkiem ze skrzynkami, ale no nie dziwię się, bo drop jest lepszy, zaraz wam wszystko tutaj oczywiście też pokażę. Tutaj jest wszystko ładnie rozpisane, po prostu zostały ulepszone generatory, lepsze hity, osoby, które nie mają seta, będą już ginąć, tak jak wiecie, o co chodziło z tamtym bugiem, nie wiem, w sensie no typy latały na LC i nie dało się ich zabić, to było dziwne. Boost dropu z generatorów, ogromny boost dropu z wełny, przez co wydaje mi się, że strefa bez elytr tutaj będzie no ciekawszym po prostu miejscem, będzie tam większa klepa. Boost strefy AFK, boost dropy piniaty, anti-cheat lepszy, po zabójstwie priorytetowo do EQ będzie wylatywał również set, ok? No i nowe zestawy tam do kupienia na boksie i to chyba, widzowie, tak tyle, mianowicie co było napisane tutaj w ogłoszeniach. Na szybko lecimy, widzowie, zerknąć sobie seta tego. Nie będę ukrywał, że jest mi troszeczkę smutno, bo ja się starałem bardzo wbić tego seta 30, a nagle oni zrobili seta 31, więc no tak to, widzowie, wygląda. 16 marsjańskich pyłów jest potrzebnych do przerobienia jednej części i jest nowy tutaj, widzę, nowa ta waluta. Jowiszowy pył kosztuje aż, w sensie stak marsjańskich pyłów. No to widzowie, stak marsjańskich pyłów, no zobaczmy sobie na sklep, pewnie tutaj też już jest, a nie, ale stak marsjańskich pyłów, widzowie, to jest ponad 1 miliard, więc no mieczyk Voldemorta będzie naprawdę drogi, tak samo jak nożyce. No nożyce to już w ogóle są bardzo drogie, nie, bo aż trzeba 2 miliardy na to, więc mam nadzieję, że warto jest teraz to robić. Ja oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie przygotował jakichś rapy boxów, więc spokojnie, zaraz tutaj będziemy oczywiście otwierać. Dodatkowo wleciała aktualizacja górnika i powiem wam, że aktualizacja jest ogromna. Teraz wam się pojawia screen, jak to wyglądało przed aktualizacją, a jak to wygląda teraz. No o Boże, naprawdę będzie teraz bardzo, ależ to bardzo dużo kasy się zarabiać. Zaraz lecę wykopać szarą wełnę czy coś, no i to przetestujemy. Wydaje mi się, że nawet jakąś nockę będę musiał dzisiaj zarwać właśnie na kopaniu, bo no będzie warto. No tak samo po prostu emeraldy czy nie emeraldy, no teraz, widzowie, naprawdę przyjemnie się kopie. Aż z ciekawości sobie zerknę jedną rzecz, mianowicie przypuśćmy Wezmę sobie jakiś shulker, nie wiem, czy mam jakiś taki dość pusty, bo widzę, że teraz po prostu nawet na emeraldach bardzo dużo pieniędzy się dropi, więc jak najbardziej dla mnie to jest na plus i pójdziemy sobie na szybką, bezpieczną strefę, tylko nie na tą, tylko chciałem na tą premium sobie skoczyć. No i zobaczymy, ile tej kasy teraz będzie wypadało, no bo naprawdę po tym, co widzę u villagerów, no widzowie, warto jest kopać po prostu. Lecimy strefa MVP, tutaj jest pusta. O, jest nawet wełna, widzowie, a no to może nawet wełnę sobie przetestujemy najpierw na szybkiego. Nożyce 29 tutaj moje. Damy sobie ustawienia, żeby mi się wszystko nie sprzedawało, a przerabiało na monety. No i widzowie, no zobaczcie, jak to teraz wygląda, nie? Dosłownie parę bloków zostało wykopanych. No i co? I tutaj mamy 260 tysięcy już. No to, no wydaje mi się, że wykopanie miliona czy coś, no to naprawdę nie będzie żaden problem. Tutaj widzę, że jest różowa wełna, więc tym bardziej fajnie. Ej, szczerze, zmiana ogromna na plus, że wełna została dodana tutaj do strefy MVP. Szczerze, aktualnie, jeśli miałbym być naprawdę tak szczery, szczery, no to jakbym zaczynał, no to bym się mocno zainteresował kupnem sobie takiej rangi, bo naprawdę, widzowie, na bezpiecznej strefie kopać różową wełnę, no to jest spoko. A nie, kurde, różowa to jest zła, sorry, pomyliło mi się, kurde, bo myślałem, że to jest czerwona. Nie, no to nie, ale i tak, no widzowie, chwila kopania, slash sklep, pyk i pyk, oczywiście wszystko sprzedane. Ile tutaj dostaliśmy? Ponad milion pieniędzy, ponad 1 milion, rozumiecie to? No to ogromne kwoty. Jeszcze tutaj szybkie emeraldy, teścik, zobaczmy, jak to wygląda. Czy tutaj na emeraldach nawet jakiejś większej kasy nie będzie się zarabiało w tym momencie? Wydaje mi się, że większej może nie, ale też całkiem sporą, więc kurczę, no teraz, widzowie, jeśli ktoś zaczyna na boksiku, no to serio, za warto według mnie jest tutaj sobie zagrać. Dajemy sobie slash sklep. No emeraldy oczywiście nie są tak bardzo opłacalne jak ta wełna, więc jeśli miałbym rangę, no to bym sobie oczywiście tutaj kopał i korzystał. Tym bardziej, że ten generator chyba, no często się respi, więc jak najbardziej spoko. Dobra, no i oczywiście to, na co czekają chyba wszyscy widzowie, lecimy i wjeżdżamy z nowymi rapy boxami. Kity oczywiście też się zaczęły różnić, z tego co wiem. No i teraz na przykład ja w kicie rapy mam podstawowo 24 seta. Wcześniej był to chyba 22, więc jakoś tam zostało tu ulepszone. W Gwiezdnej 22 secik, w tej już tutaj 27, w porządku, marsjański pył. No i widzowie, rapy box. No jest mi bardzo smutno, bo serio, bardzo starałem się wbić szybko tego seta 30, a teraz widzę, że no giga, giga łatwo go będzie wydropić po prostu. Na pewno już nawet na rynku jest jakiejś większej ilości. No oczywiście, że tak, a wcześniej to był taki, wiecie, no rar, no bo tylko ja go w sumie miałem tak jakby, nie no, może przegiąłem z tym, że tylko ja, ale dość mało ludzi go miało. A tutaj widzę, że mieczyk 30 400 milionów tylko, gdzie ja kupowałem go jeszcze kilka dni temu za 550-600. Więc no troszeczkę pieniędzy straciłem na tym, no ale widzowie, tutaj oczywiście co? Marsjańskie pyły w jak największej ilości bym chciał wydropić. Oczywiście zależy mi głównie na 32. Nożyce, miecz 30, jeszcze jedna para by się przydała, jak najbardziej bym sobie to sprzedał, byłbym zadowolony. I widzowie, najważniejszy item, shulker Lorda Voldemorta, czyli tutaj będziemy po prostu losować, czy wypadną nam nożyce, miecz, kilo, Część seta lub elytra, to jest bardzo ważne. Raczej szansa jest mała, widzowie, bo zobaczmy sobie w ogóle, po ile rapy boxy aktualnie tutaj na rynku stoją. Najtańszy 180 milionów, no to lekka przesada, ja mam przygotowane 3 rapy boxy, więc sobie, widzowie, 3 takie rapy boxy otworzymy. No jest to 100 zł, więc no uważam, że i tak nie jest to mały opening. Klikamy pierwszy i, widzowie, głowa 29. No niestety jest to chyba warte z 12 milionów, tak mi się dobrze wydaje, 25 najtańsza, więc wystawiam to od razu 24 miliony, niech to pójdzie mi szybko, nie potrzebuję tego szczególnie, patrząc na to, że no mam 30. Lecimy z kolejnym, może na innym CH, bo tutaj było jakoś pechowo. Graczy na boksie aktualnie jest prawie 4000 osób, a dopiero za godzinę będą klucze, więc wydaje mi się, że tutaj no serwer rapy pyknie kolejny rekord. Celuję także, jest nawet szansa na jakieś 11 tysięcy osób na serwerze, więc no, lecimy z kolejnym rapy boxem i mamy 16 marsjańskich pyłów. Czy jest to, widzowie, 300 milionów, czy ja źle kojarzę? 270 milionów, czyli mam 461 milionów teraz, więc bardzo fajnie, ucieszony jestem. No niestety to dalej, no troszeczkę jej brakuje do przerobienia seta, tylko teraz, szczerze, ja się zastanawiam nad jednym, w jaki sposób można to przerobić, widzowie, jak na slash sklep tego nie ma. Nie można tego kupić, to w jaki sposób? U jakiegoś kantorzysty? Jest kantorzysta? Że u kantorzysty można to przerobić sobie? No mamy 460 milionów, wydaje mi się, że jest całkiem spora szansa, że nawet jutro już bym miał najlepszy miecz, bo mam w planach kopać całą noc. A dobra, tu się da normalnie to przerobić, więc widzowie, ostatni rapy boksik dzisiaj, no mam nadzieję, że tutaj po prostu jeszcze raz nam wypadnie marsjański pył, bo to szczęśliwe CH i widzowie, pyk, mamy spodnie 30, szczerze, kurde, też nie jest źle, bardzo fajnie, spodnie 30, mogę sobie je nawet wystawić na rynku. Najtaniej takie spodnie za 170 milionów, no to wystawimy to szybko za 150, może ktoś sobie kupi, ja tego szczególnie no też nie potrzebuję, no bo mam takie spodnie, a kasę chcę teraz, żeby po prostu jak najwięcej tych marsjańskich pyłów uzbierać, no i sobie to wszystko tam ogarnąć. A cena nożyc 30, po ile? 300 milionów, sporo, wydaje mi się, że to spadnie całkiem mocno, więc to co, widzowie, ja lecę chyba na bezpieczną sobie kopać, a zaraz lecimy się bić. Też, widzowie, w nocy została dodana mała aktualizacja, mianowicie zmienili te hity i teraz powiem wam, że no troszeczkę boję się grać, na pewno to teraz na strefę bez elit samemu nie jestem w stanie pójść, bo tak naprawdę od razu zginąłbym. Teraz tak szczerze, jeśli kogoś bym dorwał, jestem w stanie go zabić w dosłownie chwilę, mi się wydaje. Na przykład tutaj byśmy tego ziomka zrobili, no 5 serc dostał za jednego hita w plecy, więc no teraz naprawdę mocarne są te hity, widzowie. Naprawdę, czuć to niesamowicie. Zobaczcie, no teraz totem pada ziomeczkowi. Ja się troszeczkę aż boję teraz grać samemu, bo no zobaczcie, tutaj też kolejny ziomek, totem pada mu od razu. Mocno to zmienili, naprawdę. Teraz jest taki styl, no totemiarski, że naprawdę, kurde, no nie czuję się bezpiecznie grając na pewno samemu, więc tym bardziej teraz, no klan będzie robił największą robotę, no bo no ja teraz wjeżdżając samemu w strefę bez elek, jak wcześniej była taka klepa, wiecie, tanków, nie, że gość miał seta 31 i ja miałem seta 31, w sensie po 30, No szczerze nie dało się nikogo zabić. No kity tam wpadały po pół serca, coś w tym stylu. No sami jak oglądacie filmy lub gracie, no to wiecie, jak tutaj sytuacja wyglądała, a teraz no po prostu jest to chore, nie? Jak te hity są naprawdę mocarne, po prostu. Czy to źle? No ogólnie dla samej dynamiki rozgrywki jest to bardzo spoko. Dla mnie, jak ja mam jakiś większy fokus na streamach przez parę osób czy coś, no to <laughs> oj mordko, no będzie tutaj zamiast 7 śmierci, coś czuję, że za parę dni po prostu plus kilka sztuk, nie? Wleci. No tutaj ziomkowi na hita zbiłem totem, czy mi się tylko wydawało? Czy on miał 10 HP i dostał jednego strzała, czy mi się to wydawało? No podobno też jest to zmienione mocno, że jak ktoś ma tylko i wyłącznie elytrę na plecach, to też bardzo te hity się różnią. Ale no, aż będę musiał to zerknąć, czy to naprawdę gościu na hita padł prawie. No i widzowie, jestem tutaj po prostu z zakrętką. Jakiego masz seta teraz?
29.
No, 29 wcześniej, gościu z setem 29 by prawie w ogóle HP nie dostawał. Ja teraz tutaj, no, mieczyk 30, więc to tak, żeby się po prostu tota zbić. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, ej, w sumie, kurde, jakoś chyba źle biłem, czy coś. No, teraz tutaj ładnie, po 3,5 serca po prostu tutaj jest zbijana. No, set jeden z lepszych tak naprawdę. A weź teraz ty mnie uderz może, wypij stręcza czy coś. Ja mam seta 30, no wcześniej bym dostał po pół serca maksymalnie z hita. No a teraz takie... No dobra, jesteś tragiczny, jaki ty masz perk siły?
Jedynkę.
No dobra, to widać, nie? Ale to, no wcześniej ziomal z perkiem siły czwórką mi tyle bił. Więc no, tak to widzowie teraz wygląda. Jaram się naprawdę fajnie, aktualizacja serio spoko. No teraz naprawdę dużo będzie ludzi grało i przede wszystkim kasy zarabiało. No bo teraz, no jak zaczynacie sobie od zera, naprawdę łatwo jest się wzbogacić. Wydaje mi się, że nie jest to jakiś problem. Wcześniej było łatwo im o kasę zarabiać, a teraz to już w ogóle będzie łatwo. Też widzowie udało mi się zakupić tutaj po prostu nożyce 30, które są giga OP i zarabiają bardzo ładnie, ładnie kaskę. No zobaczcie, kilka bloków dosłownie człowiek wykopał i już tutaj 250 tysięcy na konto wleciało, więc no warto jest teraz naprawdę w te nożyce inwestować. Jeszcze raz się po prostu z tym powtórzę, bo dosłownie chwilkę wykopałem sobie, kurde, nie wiem, z 10 sekund mi to zajęło i tutaj po prostu wleciało na moje konto no 800 tysięcy, więc no tym bardziej kaska jest serio łatwa. A tutaj jak cena nożyc aktualnie wygląda na serwerze? 29, 80 milionów, czyli tak naprawdę moja teoria, jak te nożyce kosztowały te 20-30 milionów i mówiłem, że one podwyższą, że warto je kupić, cena wyskoczy do góry, no to to się stało oczywiście, więc jak najbardziej kto się nie posłuchał, ten zarobił. A nożyce 30 najtańsze, widzę, że 335 milionów, ja je właśnie mam, no i są warte swojej ceny. Po prostu jedna wydajność w porównaniu do tych 29 robi różnicę. Mieczyki też widzę 30 cenę jako tako trzymają. Więc to co, ja dziękuję za oglądanie tego filmu, widzimy się jutro o 15, bo robimy daily, no i wpadajcie, bo serio, jest teraz łatwo zarobić.